Kosztowały ponad 7 milionów złotych. Trzy nowe elektryczne autobusy wraz z dwoma ładowarkami trafiły do gminy Giżycko zimą tego roku. Pojazdy zaczęły przewozić podróżnych w marcu. Zapytaliśmy mieszkańców Giżycka i pobliskich miejscowości, jak oceniają nowy ekologiczny transport.
Są bardzo dobrze przygotowane dla podróżnych. Są miejsca dla osób, które są z pieskami. Są miejsca dla osób, które są inwalidami. W każdym razie jest w autobusie czysto i jest bardzo przyjemna atmosfera. Z kierowcą można porozmawiać, zapytać się, bo człowiek jeździ, miejscowy to wie, gdzie staje autobus, ale nie miejscowy czasem chce gdzieś dojechać i nie wie gdzie. Podejdzie do kierowcy, kierowca jest uprzejmy i wszystko odpowie na to pytanie. Także <laughs> aby takich autobusów było więcej, nie tylko w Giżycku, ale i w Polsce.
Mam bardzo dobrą opinię o elektrycznych autobusach. Świetna inicjatywa, darmowe autobusy. Ja w ogóle generalnie pochodzę z Kętrzyna, w których zawsze trzeba było za nie płacić. I było to całkiem problematyczne, często kolejka do kasy. Fajnie, ekologicznie, cicho, no i za darmo, nie? Bardzo zadowolony jestem.
Tym bardziej, że one są za darmo, także są rewelacja po prostu. Jest cichutko, czyściutko, kierowcy są bardzo przyjemni, no raczej punktualnie, także jestem bardzo, bardzo zadowolona.
Ponadto elektryczne autobusy nie emitują dwutlenku węgla, zatem nie zanieczyszczają środowiska. Są też tańsze w eksploatacji od autobusów spalinowych. Na jednym ładowaniu elektryk może przejechać nawet 350 km. To mniej więcej tyle, co z Giżycka do Bydgoszczy. Pojazdy kursują do miejscowości położonych na terenie gminy. Dojedziemy nimi do Wilka, Zdoby, Kamionek, Bystrego, Szczybał czy Sulim.
Fajnie się jeździ, miękko i czysto, ale to nie dla nas. Strasznie daleko stają od chodników i nie tylko te, ale i te stare autobusy. Człowiek musi stary skakać. No ja nie rozumiem tego, jak to on też będzie stary przecież, nie? No. A tak to wie pani. Jak była płatność za bilety, było mało ludzi. A jak darmowo, no to teraz ludzi jeździ, a jeździ, no. No ale tak to mówię, nie mogę narzekać. No autobusy potrzebne dla takich ludzi połamanych, ale nie z takim zachowaniem. Strasznie. I oni jadą jakoś tak, że leci autobus, to zamiast on chociaż 2 minuty postać, poczekać, to nie poczeka. Nie ma nikogo, widzi na przystanku, może jest słabo, zrobiło się, oparłam się o drzewo.
To nie patrzy, nie ma nikogo, pojechał i idź na piechotę.
Jechałam nie, dwa chyba razy dopiero tym elektrycznym, ale fajnie. Fajny kierowca. No i w stronę Wilkas jechałam. No dobrze się jechało. Sympatyczny ten kierowca. No, autobus czyściutki, fajny. Nie można narzekać. No, także nie mam co powiedzieć złego.
Gmina Giżycko kupi kolejne dwa autobusy elektryczne. Na ten cel włodarze pozyskali 80% dofinansowanie. Zakup ma być zrealizowany do końca listopada.